Siema, siema, z tej strony kellzy. Dzisiaj zagramy sobie w Death Trips. Nie wiem, wiem tyle, że ta gra jest mega krótka i nie wiem, jak to będzie wyglądało. trzydziestego pierwszego oktobra dwa tysiące ósmego Inspektor M. James poluje na seryjnego mordercę, który zwie się Lady Death. Ostatnia z ofiar tego paskudnego, okropnego kryminalisty została znaleziona w tanim hotelu, gdzie Lady James obecnie prowadzi dochodzenie. Na nieszczęście inspektora morderca wciąż tam jest. No to kontynuujemy, zobaczymy. O! To jest ten hotel? Ej, można tu biegać. Fajnie. Kwiatki jakieś. No, mogę tu przejść. Siema, masz jakieś gry na kompie? Może jakiś horror? Może już mam dość. O, radio. Jakieś gówniane jest to radio, nie działa. Są jakieś drzwi obsrane. Fajnie. Winda. O, windę mogę ogarnąć. A tutaj coś jeszcze mogę ogarnąć? Czy raczej nie? To jest właśnie Jan trzeci Sobieski. No nie, to Piłsudski, to nieważne. Tutaj zimna wojna nad Mount Everest. Tak właśnie wygląda Mount Everest. Ale dobra, no chodźmy do windy. Skoro tu nic ciekawszego nie ma, to co, będziemy się tam zatrzymywali? Jakieś posiadóweczki bezsensowne. No i mamy hotel. To niezły ten hotel. A, dobrze się naprawiło. A, mogę... Nie, no co? No halo! Otwórzcie to! Co? Dajcie mi... Weźcie, mnie nie denerwujcie nawet. Włącz mi to. Czekaj, czekaj, tam jest klucz jakiś, no nie? Dobra, biorę ten klucz. Wie... Nie. To nie jest do tego? To do czego mi jest ten klucz? A tam jeszcze jest jakiś pryncypałek, taki jakiś pionek. A tego już chyba nie mogę zabrać, no spoko. A czemu nie mogę otworzyć tych drzwi? Jestem pewny, że to te drzwi. Dobra, idziemy tam jeszcze raz. Nie wierzę w to, że to już jest koniec. Weźcie, nie denerwujcie mnie, no. Spoko, rozumiem, że gra jest krótka, ale bez przesady. Śmieciu. Które to są drzwi? Nie denerwuj mnie, to nie jest koniec. O! What the fuck? Nie rozumiem. Mega. Dziękuję ci za te pięć lat pełnych przygód, czy coś. No spoko. I co dalej? Nie wiem, mogę go podeptać. Chociaż nóg nie mam nawet, ale no spoko. I co z tego? Aha, winda. Śmieciu! Nie denerwuj mnie, kurwa. Co to ma być? Dajcie mi grać! Co to jest coś nowego teraz? Ty, tam jest coś nowego chyba, nie? W sensie, no, że klucz jest, to, to wiem, ale... A tam jeszcze coś jest. A ja nie mogę skakać w tej grze. To jest... Ech, skąd ja mam? Jak mam to sprawdzić? I czemu nie da się otworzyć tych drzwi? Czy to jest skam jakiś? No, zabijcie mnie. Tak, witam ponownie. Znowu będziesz na mnie biegł i będziesz chciał mnie zabić, tak? Taki właśnie jesteś.
Ok. Mogę jakieś inne drzwi otworzyć. Idę do windy od razu. Nie! Śmieciu! Zamknij mordę. To nie może być koniec, tak? Ja muszę pójść tam, muszę czekać, aż zginie i wtedy wejść do win... Nie wiem, <laughs> nie wiem, nie wiem co mam zrobić. Tak, tak, dzień dobry. On idzie tutaj, tak, teraz spadnie i się zabije. Dobrze, on niech się zabije. I niech mi się winda otworzy. Lady Death. Lady Death sama się zabija. Dawać mi windę. Dawać mi... Nie! Alberto Navarro. Zaraz, kurwa, nie wytrzymam. Dobra, ja mam pomysł. To trzeba zrobić takiego speedruna, że wy sobie nie wyobrażacie, nie? Patrzcie, ja wam wszystko pokażę. To jest speedrun, y, Minecraft speedrun. Patrzcie, wszystko jest jasne i oczywiste. Musimy dostać się tam. Ona teraz będzie biegła w zatrważającym tempie, nie? I teraz biegnie, biegnie, coś tam ten. Wywala mnie. Wyjebała się, dobra, git. Teraz wracamy do windy. Niech się otworzy. Otwórz. Nie! Błagam was. Recepcja, recepcja. Gówno nie recepcja. Dawaj mi ten klucz. No daj mi! Może okno to ja muszę otworzyć. Nic tu nie ma. Krople deszczu stoją w miejscu. Choć chciałbym powiedzieć, że usuwają się po szklanych tych oknach. <laughs> Dobra, teraz ja już rozumiem wszystko. My musimy pójść tam za nią i jak będziemy już tam za nią, to musimy wejść do innego pokoju po prostu. To jest właśnie moja y, tutaj teoria. Może muszę to rozwalić sam. Dobra, to jest debil, to on się po prostu i tak sam zabije. Fajnie. Nie! Koniec. No to, to, po prostu tu nic nie ma więcej, naprawdę. Nie no, fajne dźwięki, ale co z tego? No to wychodzi na to, że to jest koniec gry. No to dzięki za grę. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, miły komentarz, suba z dzwonkiem, żeby dostawać wszystkie powiadomienia z tego kanału, to jest najważniejsze. I to już jest tyle. Nic, nic więcej <laughs> nie mam do dodania. Także na razie, cześć, siema i do następnego. Adios.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone sześć S, PlayStation cztery lub Samsung Galaxy S sześć. Kliknij, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
Subskrybuj.